Siema wszystkim. Dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak nie należy kosić kosiarką rotacyjną. Moje piękne uchwyty, których już praktycznie nie ma. 3 stare plus 2 Waryńskiego się wysypały. Jeden Waryńskiego tutaj został, jak widać. A reszta poszła. A wszystko przez to, że zachciało mi się kosić rów, który nigdy nie był koszony i nie wiedziałem, czy są kamienie. Dlatego jechałem jedynką, polową, bo polową, wolniutko, z 20 minut w jedną stronę. Co dojechałem do kamienia, to wsteczny leciutko, sprzątłem kamyczek i jechałem dalej. Aż w końcu mi kosiarka przestała kosić. Ja zachodzę pod spód z chęcią wymiany nożyków na drugą stronę. Co się okazało, że został jeden nożyk. Tylko jeden. To jeszcze zgięty. I jeden uchwyt. A reszta się wysypała. Tak to wszystko wygląda. Tyle śrubeczek musiałem narozkręcać. Wszystko. Klucz pneumatyczny jest. Przynajmniej się szybko odkręca. Talerze pościągałem od spodu. Dwa leżą sobie. I czekam, aż mi przywiozą. Chwila przerwy w robocie. Dobra. Trzymajcie się i uważajcie, jak kosicie. Nie po kamieniach, pamiętajcie. I pamiętajcie, oceniajcie, subskrybujcie, jeżeli się podobało. Komentujcie. Na razie, trzymajcie się.